Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ekspresową sałatkę z szynki i ananasa. W dodatku bardzo smaczna. Zapraszam na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tej sałatki. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Przygotujemy dzisiaj bardzo smaczną i łatwą w przygotowaniu sałatkę z ananasa. Do sałatki dodaję pokrojoną szynkę z kurczaka, odcedzoną kukurydzę z puszki, pokrojony ser w kostkę, pokrojony jeden biały por, tu jest biała część, to był nieduży por. Do tego jedna puszka ananasa, tego ananasa pokroiłam i wycisnęłam z nadmiaru płynów, tak żeby był suchy. Do tego jeden słoik selera konserwowego, który należy wycisnąć z nadmiaru płynów. Odrobina orzechów. Sałatkę należy doprawić odrobiną soli i odrobiną pieprzu. Do tego trzy łyżki majonezu. Wszystko dokładnie mieszamy. I tak przygotowana sałatka jest gotowa do podania. Można podać ją od razu lub schłodzoną. Jeżeli mamy przygotowane połówki ananasa, tą sałatkę śmiało można do środka włożyć i podać na stół. I gotowe. Sałatkę wykonuje się naprawdę bardzo łatwo. Składniki mieszamy i jest gotowa do podania. Można ją przygotować wcześniej, schłodzić, ale jeżeli nie mamy czasu, po prostu podajemy od razu. Już spróbuję. Mm. Mm-hmm. Uwielbiam. Mm-hmm. Wspaniała, przepyszna słodycz ananasa, do tego szynka, lekko wyczuwalny por, orzechy, kukurydza, wszystko bardzo smaczne. Yy, połączone w sałatce. Te składniki się mieszają, no są przepyszne. Polecam Państwu taki przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.